Zapraszam do obejrzenia filmu, w którym pokażę, jak zrobić lodową czcionkę. Tak będzie wyglądał efekt naszej pracy. Otwieramy nasz dokument i wybieramy narzędzie tekstowe. I wpisujemy nasz tekst. Następnie wchodzimy do zakładki Image, Rotate Canvas and wybieramy 90 clockwise. Tworzymy nowy layer, wypełniamy go kolorem czarnym i zmieniamy kolor naszej czcionki na biały, czyli wybieramy kolor overlay, wybieramy kolor biały. Klikamy OK. Następnie wchodzimy do zakładki Filter, wybieramy Pixelate i Crystallize. A zanim to zrobimy, łączymy jeszcze nasze dwa layery, korzystając ze skrótu CTRL. I teraz wchodzimy do zakładki Filter, Pixelate i Crystallize. I ustawiamy 4, 5. Klikamy OK. Wchodzimy do zakładki Filter ponownie. Wybieramy Stylize i Wind. Klikamy OK. Następnie wchodzimy do Image, Rotate Canvas i Counterclockwise. Otwieramy zakładkę Hue Saturation, wybieramy Colorize i ustawiamy Hue na około 220, Saturation na około 45 i klikamy OK. I korzystając ze skrótu CTRL+, możemy zobaczyć, że nasza lodowa czcionka jest już gotowa. Jeśli podobał Ci się ten tutorial, nie zapomnij subskrybować mojego kanału oraz sprawdzić innych materiałów edukacyjnych na nim zawartych.